Stacja Radegast to jeden z najważniejszych obiektów związanych z historią łódzkiego getta. Miejsce, z którego w latach 1942-44 odjechały tysiące ludzi do obozu zagłady w Chełmie nad Nerem, a w sierpniu 1944 do Oświęcimia. Mimo upływu dziesięcioleci do dziś przetrwał drewniany dworcowy budynek z rampą. Ten skromny budynek przy ulicy Stalowej był świadkiem ostatniej drogi wielu Żydów z łódzkiego getta. Niestety, przez długi czas po wojnie o tym miejscu nie pamiętano. Stacja powstała jeszcze przed II wojną światową w 1937 roku, ale zaczęła spełniać swoją szczególną rolę od kwietnia 1940, a głównie od chwili zamknięcia getta i odizolowania go od reszty miasta. Wkrótce okolice stacji zostały odgrodzone i otoczone zasiekami. Mieszkańców domów sąsiadujących z obiektem wywłaszczono i wysiedlono. Od 1940 roku na stację Radegast przewożona była żywność i opał na potrzeby getta. Tędy docierały surowce do produkcji ubrań, butów i mundurów dla niemieckiej armii. Stąd wyjeżdżały również gotowe wyroby. Od 1941 roku na Radegast przewożono transporty Żydów z Europy Zachodniej, m.in. Berlina, Pragi, Wiednia i Luksemburga. Potem także ludność żydowską ze zlikwidowanych gett miast i miasteczek kraju Warty. Od stycznia 1942 roku ze stacji Radegast wyruszały transporty Żydów do obozów zagłady. Najpierw w kierunku północnym do Chełma nad Nerem, a od 9 sierpnia 1944 roku Żydów z łódzkiego getta wywożono do obozu w Oświęcimiu Brzezince. Ostatni transport w tamtym kierunku wyruszył 29 sierpnia. Niemcy wywieźli do obozów zagłady około 200 tysięcy mieszkańców Litzmannstadt Getto, Żydów polskich, austriackich, niemieckich, luksemburskich i czeskich. W dawnym budynku stacji znajduje się wystawa, w której zaznaczony został wielonarodowościowy charakter Łodzi oraz wpływ ludności żydowskiej na jej rozwój. W dalszej części wystawy ukazano najważniejsze w istnieniu getta zagadnienia i wydarzenia. Dokumenty, biogramy oraz wspomnienia zostały wzbogacone o archiwalne fotografie ze zbiorów Archiwum Państwowego oraz Muzeum Tradycji Niepodległościowych w Łodzi.
Za budynkiem stacji, na końcu rampy, znajdują się symboliczne macewy, na których umieszczono tablice z nazwami obozów zagłady, do których wywożono mieszkańców łódzkiego getta. Oprócz odnowionego budynku stacji znajduje się tu także lokomotywa z 1944 roku z tak zwanymi bydlęcymi wagonami, w których w czasie wojny wywożono ludzi na śmierć do obozów zagłady. Z budynku stacji przechodzimy 140-metrowym tunelem deportowanych, w którym umieszczono wystawę złożoną z części zachowanych list transportowych. Zawierają one około 34 tysięcy nazwisk wywiezionych stąd Żydów. Kroki osób zwiedzających tunel włączają lampy oświetlające kolejne imiona i nazwiska. Na końcu tunelu znajduje się hol miast. Na jego ścianach wypisane są nazwy miejscowości, z których pochodzili mieszkańcy zamknięci w łódzkim getcie. Na środku stoi znicz pamięci, a nad nim symboliczny wylot komina. Na zewnątrz budynku nad wejściem w językach polskim, angielskim i hebrajskim zapisane zostało piąte przykazanie dekalogu: nie zabijaj. Schody prowadzące do holu miast wykonane są z tego samego bruku, po którym w swoją ostatnią drogę wyruszali mieszkańcy łódzkiego getta. Dzisiaj stacja Radegast jest Muzeum Tradycji Niepodległościowych w Łodzi i pomnikiem przypominającym o zagładzie mieszkańców Litzmannstadt Getto. Warto odwiedzić to miejsce i pochylić się nad losem Żydów z całej Europy. Przedmioty w gablotach, wagony stojące na torach, a zwłaszcza tunel i ogień na jego końcu skłaniają do refleksji nad życiem i cierpieniem ludności żydowskiej podczas II wojny światowej.